No to tutaj właśnie nagrywamy teraz pana Spontanika, który właśnie pucuje auto.
No. Powiedz jeszcze, po co go pucuję.
No będziemy nagrywać jakiegoś vloga.
Tak, no.
Taka maszyna W S K.
Pokazywałem ją w jednym z vlogów.
Ej się męczy.
No. No, wygląda stabilnie. Pokaż, pokażę, jak wygląda z kamery. Podejdź tu. Aha, czekaj, zatyczka. Co to jest?
No właśnie nie wiem, coś tu.
Aha, tu jest kierowca. Dobra. Jeszcze jest łuk ten.
No jeszcze musisz podjechać. Bo tu strasznie światło widać, widzisz?
No, widzę, widzę.
Patrzcie.
Czekaj, pokaż jeszcze tu. Niżej. Tu widzisz na to?
Mm, no, mam.
Tu się przykręca, żeby się nie ruszała na boki. A tym się dokręca, żeby góra dół się nie ruszała. Okej, jest bardzo stabilny. Cofnij się do tyłu. Podjadę do tyłu.
Tylko mnie nie rozjedź.
No nie rozjadę cię. Nie bój się. I jak lepiej widać?
Zajebiście.
To i tak mogło być jeszcze rozjaśnione. Lepszy obraz by był. O.
Tego, yy, nie, nie lukaj w kamerę, ok? <coughs>
Czyli co? Czyli, czyli nie patrzysz się w kamerę ani nic.
Nie, nie.
Dobra.
Nie, tak teraz będzie tylko widać to, jak sobie jadę.
Dobra, nie ma problemu.
Szerokie możliwości tego urządzenia pomagają między innymi do zastosowania go w takiej rzeczy, jaką wam zaraz pokażę. Tak jak widzimy, kamera jest teraz w takim, ale po przyczepieniu, zawsze po przyczepieniu sprawdzamy, czy jest dobrze przyczepiony. Potem dopiero przyczepiamy drugi. Tak, żeby było pewność, że kamera nam nie spadnie. Ok, teraz montujemy tutaj. Trochę za nisko. Ok, słuchaj, ja wejdę za drzwi, ty włączysz tą kamerę i pokażesz, jak to wygląda, o co chodzi w tym ujęciu, ok?
Spoko. Dobra, to załączamy kamerę. Załączona. Załączona.
To proste ujęcie, w którym było pokazane po prostu, jak ktoś, jak osoba wchodzi przez drzwi. Kamera podążała cały czas za drzwiami, więc robiła bardzo fajny efekt, co na pewno zobaczycie w tym filmiku. Pokażę wam również inne możliwości wykorzystania właśnie takiego statywu. Ok, tutaj pokazuję drugie możliwe ujęcie, w którym możemy nagrywać między innymi, jeżeli mamy dom bardzo blisko drogi, z okna możemy nagrywać to, co się dzieje za domem. Przy użyciu właśnie takiego statywu będzie idealnie, bo nie będziemy mieli takiego dystansu od okna jak przy zwykłych statywach, bo mamy od razu na oknie zawieszony tak jakby statyw. Tu pokazuję również jest tak jak tam zawieszałem, zawsze sprawdzam, czy jest dobrze zawieszony, żeby nie uszkodzić po prostu sobie sprzętu, więc sprawdzam zawsze jedną półkulę, potem drugą zaciskam, żeby było podwójna pewność tego, co robię. Tutaj jak widzicie, normalnie mo- moglibyśmy tak nagrywać, Ale że chcę mieć zawsze wszystko ym, tak jak widzimy, żeby nie było, żebym nie musiał po prostu przestawiać potem w programach obrazu, to po prostu przewiesiłem sobie półkę do góry i w ten sposób mam obraz y, normalnie ustawiony. Tutaj możemy również y, dzięki temu jechać w ten sposób. Tutaj może teraz nagram akurat, jak sąsiad przyjeżdża. Będzie to idealnie widać. Możemy cofnąć również i na pewno efekt będzie bardzo ciekawy. Możemy również odblokować tutaj z dołu. Wtedy byśmy kamerą zjechali w dół, tak jakby była przedtem, tak jak pokazywałem. Możemy również podczas na przykład ujęcia jechać w ten właśnie jakiś dziwny sposób, który, który nam po prostu ręka przyjmie. To jest jedno z kolejnych użyć właśnie tego statywu. Kolejna rzecz, do której możemy wykorzystać to urządzenie, to jest wie-, ym, bardzo wysoki statyw. Wszyscy wiemy, że za im wyższy statyw, tym więcej musimy za niego zapłacić. Tu jest tak, że możemy przyczepiać w którym miejscu chcemy, na dowolnych powierzchniach, na tych powierzchniach, do których po prostu y, przystawka się przyssie. Spróbujmy na szybie tak, żeby był wysoko statyw, żeby dość dużo y, chwytał. Pamiętajmy również o tym, żeby dobrze przyciść, bo od tego zależy. Tak jak mówiłem, jeżeli jedna przystawka jest dobrze przyssana, to druga jest tylko dla bezpieczeństwa. Zakładamy teraz drugą. I tak jak widzimy, jest naprawdę mocno przyczepione. Może to obróćmy, tak, zabezpieczmy, żeby się nie ruszało. Tutaj trochę odkręćmy. I teraz zawieź, zawieźmy tutaj kamerę. Ok. Teraz włączyć. I tak jak widzimy, kamera sobie tutaj uchwyta. Możemy nią ruszać góra-dół. I to w sumie na tyle, co chciałem pokazać z tego miejsca. Możemy tego używać do nagrywania pokoju, możemy do ciekawych scen. Tu akurat zależy też również dużo przy mojej kamerze od obiektywu. I to na tyle. Mówiłem już o oknach, mówiłem o drzwiach, mówiłem nawet o samochodzie, gdzie możemy wykorzystać taki statyw, ale nie mówiłem jeszcze o meblach. Meble są kolejną rzeczą, gdzie możemy wykorzystać właśnie taki statyw. Idealnie się przyczepia do mebli, mogę to pokazać. Pokaż tutaj. I zobaczcie, jak stabilnie stoi na takich meblach. Pokazałem to, widać, że naprawdę całe biurko ruszam, a statyw nic nie drgnie. Y, oczywiście tutaj możemy sobie swobodnie kręcić kamerą, bez żadnych oporów. Możemy oczywiście również pokręcić, gdyby było zbyt, albo możemy ustawić w jednym miejscu, przykręcić i wtedy kamera idzie tylko na boki, a tak już nie chce się ruszać.
Tutaj to również możemy ustawić stabilnie i wtedy również się nie rusza cała kamera, stoi w jednym miejscu i nie ma szans, żeby się gdzieś przemieściła. I to na tyle w tym całym filmiku. Pozdrawiam wszystkich. Tak jak pokazywałem, teraz kamera jest jeszcze raz do biurka przyczepiona i pokażę wam mojego kamerzystę, którego serdecznie również pozdrawiam.
Siemano, siemano, witam wszystkich, z tej strony Gremlin. Chciałem was zaprosić na moją stronę YouTube, na mój kanał o nazwie Hip Hop Gremlin. Pozdrawiam, yo!